Tu jak widać pranie zostało powieszone przeze mnie. Pościel na tym. Dobra. O, idziemy na górę. I tu czeka nas pranie. Zgaszone? Tak. Tak dużo to straszne. To, to, wiecie, ale jest pranie zawsze. U mnie to pranie z... Czarne ustawiam w tym tygodniu. Programatorem skręciłam. A na pięćdziesiąt stopni. osiemset. Palisz się? Muszę jej pomóc, wiecie? Ach. Się nie zapaliła. Tak, wlewamy Persilu żela. Pokażę wam. Czekajcie sekundę. Kręcę. Tego nienawidzonego płynu przeze mnie drew. I to wsiadam tyle. Nie kopnie mnie teraz prądem, co mogę ją dotknąć. Trochę pranie pokręcę, już hydrostat nie, nie zatrzymywał. Tak widać, jeszcze dużo miejsca jest, a to pranie nawet nie jest zamoczone porządnie. pięć minutek i się rozłączamy. Gdzie na pięćdziesiąt stopni lecą kolorki, co nie? No i właśnie mnie, ta pralka ma strasznie dużo minusów. Że grzałka muszę w niej wymienić, bo... Bo powiem szczerze, że o, że sprawdzałam i to jest grzałka do wymiany w tej pralce. Tylko ona mnie tak prądem ciągnie. No. Ale w niej pieniędzy już nie będę inwestować. Ona i tak zaraz spadnie, bo łożyska. Jest kamień osadzony. No odkamieniałam ją octem, tak, no, domowym sposobem, ale soda czyszczona, kwasek cytrynowy, ocet dała mi.
To się pięknie pierze. Oj, widać mnie. O, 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 o nie, nie, nie. Tak, tak, się, tak się bawić nie będziemy. Kurde, że tu... Widzicie, jeszcze full miejsca jest. Full. A Jezu, są otwarte drzwiczki, czegoś jest. No, znowu. No, tamtych to było rzeczy więcej, bo musiałem aż trzy wirówki włączyć. W sensie, że tyle, bo to wirówka trzy kilowa jest. Jest na prezentacji YouTube'a, jak ktoś nie oglądał i tego. Pralka jest za czwóreczką, żeby mi nagrzała do pięćdziesięciu stopni. Co nie? Ten desitek ledwo co zipie. A wiecie co? Ja te gaciory rzucę. Są białe, tu farbujące, no co. Tego one są, bo to ja wyciągnąłem je z pralki z prosto. Tu, ciach i się prać ładnie. Oczywiście ona już wodę grzeje sobie, żeby nie było. A w koszu to zostało. Kreacja mamy Sylwestra. I tu jeszcze skarpeciory, które w spodniach. Dobra. I kto nas przyniósł listy? Zaraz wam pokażę, zaraz zejdziemy. Dobra, pokażę wam moje słynne drzwi. Musimy zejść aż na sam dół. Oczywiście to bra brak mnie. O, widzicie? Tak przyszło. To są magiczne drzwi pocztowe. Z nich tak ciągnie, o. Tu się dzieci bawią. Zobaczcie żółte blachy. Dobra. To jest dzwonek, nie wiem nawet jaki firma, ale fajnie dzwoni, czekajcie, zadzwonię wam. Tak dzwoni ten dzwonek. Do kogo to przyszło? Wow! Nie do nas przyszedł list. Ale dobra, kit. Czy pójdziemy na... No. O, zepsucie, proszę. Trzeba pieprznąć mi to ostro.
O! Brzęczą, brzęczy, brzęczy, brzęczy. Słyszycie jak brzęczy? O! To tyle jest magicznie dużo prania. Dobra, ja się z wami żegnam. Może coś ciekawego będzie, to nagram, no ale prania już nie będę nagrał. Za, du za dużo ma naprawdę dużo filmików. Teraz wam całe pro pranie nagrałem tych gotowania, ale no już wam nagrałem tą kurtkę. Tylko no nie do końca to wirowanie cholerne ostatnie. No ale przysięgam się, że postaram to się robić i baterię lepiej podładuję, wiecie? One też takie lewe. Dobra. To kończę z wami.